Cześć! Witajcie na kanale Zrób to Sam! Mam dla Was przepis na milkshake z bananami, nutellą i jogurtem, udekorowany sosem czekoladowym, bitą śmietaną i piękną żółtą rurką. Zaraz Wam zaprezentuję wszystkie składniki, które będą nam potrzebne do zrobienia tego milkshake'a. Będzie nam potrzebny jeden banan pocięty na kawałki, jedna łyżka nutelli, 200 ml mleka i 150 g jogurtu. Do dekoracji mam sos czekoladowy oraz bitą śmietanę. Wszystkie składniki wkładam do naczynia i miksuję blenderem. Zmiksowany shake odstawiam na bok i dekoruję szklankę sosem czekoladowym. Odrobinkę sosu polewam na górze nad ściankami, tak żeby ściekał po ściankach. Następnie wlewam shake do szklanki. Całość przyozdabiam bitą śmietaną i żółtą rurką. Albo dwiema żółtymi rurkami. I to by było na tyle. Mam nadzieję, że ten przepis się Wam podobał. Jak widzicie, jest bardzo prosty i bardzo szybki. Zapraszam Was do subskrypcji naszego kanału oraz do oglądania innych naszych filmików. Do następnego razu. Cześć!